Kenia to jeden z najuboższych krajów na świecie, a jednocześnie takich, które mają bardzo wysokie potrzeby medyczne. Przedstawiciele szczecińskiego świata medycyny wspólnie ze studentami Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego już kolejny rok z rzędu odwiedzili Kenię, żeby nieść tam pomoc. Potrzeby są ogromne, ale zaangażowanie szczecińskich lekarzy, a także studentów medycyny również jest bardzo duże. Poznajcie tych niezwykłych ludzi.
Idea jest od naszych studentów i naszych lekarzy rezydentów. Zarówno studenci, jak też moi młodsi koledzy rezydenci zapytali, czy my moglibyśmy zorganizować taką misję i zorganizowaliśmy ją.
W tej chwili jest już parę miesięcy po misji, ale faktycznie ciągle towarzyszą nam jakieś dalsze plany i ciągle myślimy, co by ulepszyć, gdzie zakładać nowe zbiórki i po prostu co poprawić, żeby móc jeszcze sprawniej przeprowadzić kolejną misję.
Przede wszystkim od razu było widać taką ogromną wdzięczność pacjentów w ogóle za to, że tam jesteśmy i za to, że chcemy pomagać.
Wiadomo, profil chorób jest inny, częstość chorób jest inna, ale to są tacy sami ludzie jak my, chorują na takie same rzeczy jak my i objawy są też bardzo podobne jak w naszej populacji, więc to nie ma żadnej tak w sumie jakby różnicy, więc trzeba mieć dużą na pewno wiedzę przed wyjazdem.
Miałem takie marzenie w zeszłym roku, żeby zbudować polowy blok operacyjny, ale byłoby to bardzo trudne i dlatego z dużą satysfakcją i z dużą przyjemnością zobaczyłem, jak radzą sobie tam chirurdzy na miejscu. Oczywiście, że nie jest to poziom nawet małych szpitali w Polsce, ale można tam operować pacjentów, więc cieszę się, bo mam taki plan, żeby w przyszłym roku pojechać już tylko ze sprzętem, a nie musieć organizować całego bloku operacyjnego.
Brakuje wszystkiego tak naprawdę. I warunki mieszkaniowe, i te okołoszpitalne są na nisko rozwiniętym poziomie i to widać na każdym kroku.
Natomiast co mi osobiście najbardziej utkwiło w pamięć, to na pewno pacjenci pediatryczni, którzy często przychodzili do nas z rzeczami, które się tutaj nie zdarzają i nie ma możliwości ich tutaj w ogóle zobaczyć.
Mamy fantastycznych młodych studentów i lekarzy. Część z nich przyszła do mnie i powiedziała, że poszedłem na medycynę po to, żeby pracować non-profit, między innymi oczywiście. To było zawsze moim marzeniem. To jest szansa na spełnienie mojego marzenia. Bardzo wielu kolegów młodszych zgłosiło się w tym roku i trudno nam było skompletować nasz zespół.
Bardzo pomogło mi to w wyborze specjalizacji. Teraz właśnie w tym roku będę zaczynała rezydenturę z interny i właśnie to, że mogłam z każdego działu medycyny coś zobaczyć, pomogło mi właśnie w wyborze też takiej dosyć szerokiej specjalizacji.
Tam na miejscu miałem taki powrót do tej chirurgii ogólnej, do podstaw, do leczenia trudnych ran, do leczenia ran oparzeniowych, blizn, więc to mi dało dużą satysfakcję, której tutaj też takich trudnych pacjentów tu na co dzień nie widujemy.
To jest chyba najlepsza waluta, żeby w spokoju pacjenta pediatrycznego zbadać, czyli coś dać, co zajmie jego uwagę. Czasami są to nawet tak podstawowe rzeczy jak naklejki i te dzieci naprawdę tam w Kenii sprawiają im niesamowitą radość naklejki. A czasami były to zabawki czy nawet okulary przeciwsłoneczne. Przygotowania trwają raczej miesiącami. To jest najpierw gromadzenie środków, gromadzenie leków, gromadzenie wszystkiego, co tak naprawdę może nam się tam przydać i z czego tam zrobimy użytek.
Rozrasta się ten projekt i z każdym rokiem jest no, coraz bardziej wymagający, ale też myślę, że przynoszący też ogromną ilość dobrych jakby wrażeń, rzeczy, konsultacji, ale też nauki, którą my zostawiamy na miejscu w Afryce.
Dodajmy, że misja szczecińskich lekarzy kolejny raz została wsparta finansowo i organizacyjnie przez Okręgową Izbę Lekarską wSzczecinie.